Siemano, Klan, z tej strony Mati, ale dzisiaj sobie zagramy, no, będziemy próbowali te kredyty, no. I tutaj czeka na nas mityczny Star Drop, więc też bym go chciał zdobyć, bo, no wiecie, by było fajnie. A dziesięć tysięcy jest legendarny, bo dobra. I trafiłem Chestera już dawno, tutaj Chestera. Z kredytów dostałem Tarę, też Gala trafiłem, no to no dużo się pozmieniało, jak widzicie. A ja ogólnie no e, będę też robił misję, więc gramy sobie na knockout i Cordeliusem, dobra. To sobie zagrajmy. Dawno nie było odcinków, bo nie miałam niestety czasu, ale <coughs> już będzie kolejny. Dobra. Kupię, też nie wiem, czy widzieliście, ale mam do niego gadżeta jednego. Jak wiecie, nie, nie, nie ma przesady, ale ej, też go... O, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj właśnie jest trochę pipka, pipek. Dobra, ogólnie Cordelius ma giga krótkiego zasięga, ale ma, mam też ulcika. Czekaj, bo tam ma... Dobra, ale oni się tam klepią. Co oni <laughs> Co oni? Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Pa, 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 pum! Dobra, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Na luzie, na luzie, na, na luzie, na luzie, dobra, luz. Kurczaki, kurczaki, kurczaki. Patrz, siupa, hello. Gdzieś, bo bym zginął. W sumie i tak, gdybym zginął, to byśmy wygrali, ale właśnie ten gadżet jest przydatny właśnie do takich rzeczy. No dobrze. Yy... Czekać, tutaj mamy Edgara, to już go rozwalmy. Możemy sobie wziąć Emz do krainy. Sobie od razu weźmy ją. Dobra, już wyszła, ale... A ja w powietrzu. Cordelius w powietrzu. Dobra, yy, mamy już jakąś jedną misję zrobioną.
Tutaj będę miał dropa, kredyty. Właśnie z tego legendarnego w tamtym sezonie dropa właśnie wydropiłem tego e, Chestera. No będziemy mogli sobie później e, zagrać nim. No bo myślę, że będzie fajnie. No dobra. E, czekaj chwilę. <clears throat> Nożyc chcę zobaczyć. Nie, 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 to mi się nie udało. Dobra. To lecimy dalej, no. Będziemy mogli później jeszcze, jak skończymy tą misję z Cordeliusem, to, to mogę zagrać sobie Chesterem. Więc dobra, chodźmy sobie. I co my tu mamy? Dobra, mamy tutaj krzaczki. Tutaj idzie do nas Daryl. Tutaj mamy Emskę, a my nie a my na razie nie chcemy. Pupu! Nie macie. Pupu, nie macie. Dobra, pokonałem go, więc lecimy. Dobra. Dobra. Daryl od razu sobie odlatuje, a ja mam bardzo mało H P. Pupu. Kurczaki. To się zregeneruje. Czekaj. Kurczę, wiedziałam, wiedziałam, wiedziałam już. Dobra, lecę. Nie, no kurczę. Ech, tak, to miałam bardzo mało H P. Dobra. Dobra, rozwalamy. Dobra. No, hit! Dobra, ej, ja już myślałam, że zginę, nie? Ja ci kręcę, ale to było ech, stresujący ten moment. Wiecie. Dobra. Yy, możemy sobie... O, mamy nagrodkę. Star Dropa i uwaga, uwaga, epicki i... No. No i to. Dobra, później będą kredyty, więc sobie zobaczymy jeszcze, czy mamy... Okej, mamy tutaj tutaj na solo mamy, więc sobie możemy już zagrać solo. Mam nadzieję, że że naszym Cordeliusem to wygramy, nie? Jak nie, to będzie lipka, dobra.
Okej, widzimy, że jest bardzo dużo Edgarów. No bo to jest taka postać, wiecie. Mi się wydaje, że ona jest bardzo mocna, nie? Ale można powiedzieć, że rozwala się ją giga łatwo. Normalnie. No! Nie, nie, nie. Ech to, ech to, ech to, ech. Dobra, gramy jeszcze raz. Musimy... Dobra, wiecie co? Jak wygramy tą rundę, to mamy star dropa. I on będzie legendarny. Wiecie? Ja zrobię tak, że będzie legendarny. Ale wiecie co? Teraz ja, jak gram sobie solo, to, to, to najczęstsze postaci to jest albo Edgar, albo Frank, nie? Bo Frank został ostatnio e, moc, mocno ulepszony, więc teraz każdy nim gra, nie? To jest właśnie takie dobre. Ja, ja tutaj sobie tylko... Z... O nie, Frank. No nie, ja chcę skrzynka tego. Pójdę sobie rozwalę to. Pójdę sobie do krzaczków. Dobra, o dobra, o dobra, o dobra. Nie! Kurczę. Dobra, ale trochę misji tam mam i uwaga. Epicki, znowu epicki, ty. Ale to już, to już właśnie idzie. Widać, że o, mam równo tysiąc kredytów, widzicie, pa? Tysiąc kredytów. Ty, tu ja potrzebuję tylko dziewięćset, ale fajnie, ty. To odblokuję te pięćset, to tylko czterysta. Dej, dobra, ej, fajnie, mi się to podoba. A wam? Bo no jakby, no mam, mam nadzieję, że wam też, ale nie, to bardziej musi mi się podobać, no bo ja, ja go dostanę. Nie? Dobra, widzicie? Znowu Edgary. Dobra, nie powiem, też mam całkiem Edgara ulepszonego. Ma na dziewiąty poziom. Tam trochę tam gadżecików, ale nie za dużo tych gadżetów, nie? Ale patrzcie, widzisz, na, na przykład Edgara już pokonałem na luzie, nie? Więc właśnie ja też tak tutaj właśnie gram tym Cordeliusem. O kurczę, Emska, Emska. O! Kurczę, na Emski to ja muszę używać swojego tego gadżetu, nie? Mam już mało H P totalnie. Czy ta Emska widać, że tutaj króluje? Patrzcie, patrzcie. Pa, siemano, siemano! Let's go, ale ja z zaskoczenia wziąłem.
Dobra, widzimy, że tutaj mamy El Primo. Ej, to tylko ci zostali. X D. Tylko mamy tutaj wszyscy, dobra. Myślę, że będzie łatwo. Ja mam, a ja mam siedem cubesów, czyli najwięcej. Uwaga, Szelka ma ulta. Dobra, niech oni się pobiją, nie? Ja chcę, żeby oni siebie atakowali. Ja tutaj będę. Ja tutaj będę sam, ja tutaj będę sam, ja tutaj będę sam, ja tutaj będę sam. I będę się kręcił w kółeczko. Niech, niech Szelka zużyje ulta na tego El Primo, nie? Ja się boję, że zaraz Szelka mnie z ultu weźmie i będzie lipka trochę. Dobra. Chyba na razie się trochę dobra, idę. Bo, bo ta Szelka też myślę, że tak. Dobra, chyba Szelka się widzę, że... Ty! Trzeba atakować. Nie no. Pa. Siema, siema! Nie! Kurczaki. Dwa razy ultem nie trafiłem i lipka. A, bo jeszcze musimy pamiętać, że mamy właśnie o tutaj, o! Jeszcze kredyty sto akurat. No ale, ale, dobra. Czy mamy już misję? Tak, zrobiliśmy misję na Cordeliusa. To możemy teraz robić mi... Możemy teraz sobie wybrać Gasa, bo mam na niego misję. Myślę, że Gus to będzie dobry wybór, bo on ma tą tarczę, nie? Więc mam nadzieję, że to naprawdę będzie dobry wybór. Ale dobra, zaczynamy. Mamy tutaj... O, nie ma Edgara, kumacie i Franka, ale jaja.
Words aren't always enough.
O kurde. To jest chyba mapa jeden na milion, nie? Jest taka szansa, że nikt nie będzie miał ani tego. O kurczę, Jackie tu idzie. To ja ją od razu z, z daleka będę atakował, bo tutaj... O nie, już przegrałam, przegrałam, przegrałam. Dobra, uciekam, uciekam. Uciekam, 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 uciekam. Uciek! Kurczę, no wiedziałem. Ech to, ech to. Dobra, mamy też można... Mamy też ogólnie tutaj na przykład możemy albo Stu. Myślę, że najlepszą postacią, która będzie zadawała najwięcej obrażeń, będzie chyba Stu. Nie wiem, ale chyba mi się tak będzie właśnie wydawało. Więc weźmy sobie Stu. I to, i kurczę, Stu. Nie wiem, czy nim wygram akurat. Tutaj Sandiego mają w M I P.
Dobra, patrzcie. O kurde, nie było widać. A, ale dobra. Dobra, już się porobiło. Dobra. Pamka. Oj, ej, wiecie co? Przy, przy, przez chwilę mi się wydawało, że on ma siedem cubów, nie? No nie no! Ile to brakowało? Nie no, muszę ją wyjaśnić, nie? To jest mój ob... Rozumiem. Tak, nie, nie, spoko. Dobra, no to właśnie na tej mojej niestety przegranej będziemy kończyć, tylko jeszcze wezmę... O, sto kredytów, dziękuję. To trzymajcie się, to do następnego odcinka.